Tak, Riot Games znów zaskoczył. I to nie tyle faktem, że dosłownie przed momentem mieliśmy nową bohaterkę w LoLu, czyli Sennę, tylko zaskoczył mnie tyle fakt, że czwartek miał być dniem innej serii, o której kto był na streamie, to wie. Pamiętacie taką serię jak LoLowy Ring? No, tylko trochę inaczej. W każdym razie nie da się przewidzieć dnia ani godziny, kiedy w świecie gier pojawi się coś nowego. Więc dziś zajmiemy się Apheliosem, nową postacią, która już niedługo pojawi się w League of Legends, bo bodajże w drugiej połowie grudnia. Co wiemy o nim już teraz i jak to jest, że wiedzieliśmy o nim już kilka dobrych tygodni wcześniej? O tym dowiecie się z dzisiejszego materiału growych newsów. Zacznijmy od tego, na jaką rolę przypisany będzie nowy bohater Aphelios, bo zauważyłem, że sporo osób patrząc na niego widzi dwie rzeczy. A, że będzie to assassin pod AD, B, jest on tak podobny, że w zasadzie wygląda on jak syn Wladimira. Zatem po kolei, odnośnie punktu A nie będzie to, przynajmniej tak się wydaje, assassin, choć o tym w dalszej części materiału, a ma to być nominalny AD carry, co dla mnie jest całkiem sporym szokiem. To chociażby ze względu na niedawne wyjście Senny. Jasne, jest to postać, o której Riot mówił, że jeżeli będzie zbyt silna, to będzie balansowana w stronę supporta, jednak nadal jest ona połączeniem wspierającego z AD carry, więc ja jestem gotowy uznać, że taka hybryda nadal wpisuje się w rolę AD carry. Więc w zasadzie tak po rozkminie niektórzy mogą uznać, że Riot wypuszcza dwóch AD carry po sobie, co jest w sumie ciekawe, po pierwsze dlatego, że postaci strzeleckich mamy w lidze w sumie najmniej, a dwa, że gracze od miesięcy narzekają, że już dawno nie było nowego toplanera i ostatnim wydanym był Ornn w sierpniu 2017 roku, a Riot zdaje się tym nie przejmować, bo wiemy, że najprawdopodobniej kolejnym bohaterem w lidze będzie jungler oraz trwają prace nad zmianami Volibeara i Fiddlesticksa. I tak Volibear może iść na top lane, jednak nie wiemy, w jaką stronę zmian przy nim Riot obierze, więc nie biorę go tutaj pod uwagę. I ktoś jeszcze może powiedzieć, że halo, ale przecież Pyke chodził na topa, a został on wydany później niż Ornn. No jasne, tylko Pyke nominalnie miał być grany na supporcie, a nie mieć tak wszechstronne umiejętności i być tak wszechstronną i flexową postacią, że mógł być grany prawie wszędzie. Wracając do tematu, czyli B, nie, nie jest to syn Wladimira i no jasne, jest on trochę podobny nawet i do Kayna, ale w dzisiejszym świecie gier, mnogości postaci i bohaterów prawie niemożliwym jest wydanie postaci, która nie będzie nam się kojarzyła z inną.
No serio, jeżeli na przykład w Diablo 4 pojawi się przeciwnik, który będzie błotną galaretą, to dla graczy ligi pierwszym skojarzeniem będzie Zac. Skąd jednak wiedzieliśmy, że bohater prawdopodobnie się pojawi? Ponieważ na PB, czyli serwerze testowym League of Legends, pojawił się przeciek, przez który widzieliśmy Apheliosa bez grafiki w liście bohaterów. Samo zapowiedzenie Apheliosa jest również ciekawe pod kątem początku sezonu, ale 9, a nie 10. Na pewno pamiętacie świetny zwiastun sezonu pod tytułem Awaken, w którym swojego czasu zachwycałem się wymodelowaniem twarzy Dravena, ale mimo wszystko przede wszystkim Riven. I wtedy nie wyobrażałem sobie, że można twarz Riven w jakikolwiek sposób przebić w cinematiku od Riot Games i okazało się, że można, bo zrobiła to Senna. Jednak w Awaken na arenie w Noxusie, w loży, w której siedział Draven, przypięte były różne bronie, w tym m.in. miecz Riven czy szpony nieznanego bohatera. I dużo osób od razu okrzyknęło, że hej, to muszą być pazury Wladimira. Niestety, ale jest to nieprawda. Bo szpony Wladimira jako maga krwi to integralna część jego ciała, a nie coś, co może zdjąć jak skarpetę i powiesić na wieszak. Co wy nie macie w domu wieszaka na skarpetki? Jakoś przecież trzeba je wietrzyć, co nie? I zastanawiano się, cóż to za szpony. Wywnioskowano, że są to bronie albo w zasadzie narzędzia nowego AD Carry. I tak sezon mijał i mijał i nic takiego się nie pojawiało i najbliżej owych szponów jest broń Apheliosa. Choć też wydaje się, że nie za bardzo. Choć możliwe, że koncept diametralnie się zmienił i owe szpony z Awaken nie mają już żadnego znaczenia fabularnego. Bo jak zmieniają się koncepty, można zobaczyć chociażby na przykładzie zmienionych sióstr Kayle i Morgany, czy jak przez te wszystkie lata zmienił się obraz Senny. Dobrze, ale kim zatem jest Aphelios? Cóż, po kolei zatem. Jest to bohater pochodzący z góry Targon, którego pochodzenie i w zasadzie przynależność kultowa, nazwijmy to, dała się przewidzieć wcześniej, co zresztą udało mi się zrobić. W jednym z artykułów od Riotu była mowa o postaci związanej z księżycem i kilkoma innymi niuansami, więc w sumie wiadomo było, że postać najprawdopodobniej będzie w jakiś sposób związana bądź należała do kultu Lunari. Jednak bohater nie jest w zasadzie samodzielnym bohaterem. Jest on nieco podobny do Kayna pod tym kątem. Jeżeli nie wiedzieliście, to w kosie Kayna, nazwijmy to, jest zaklęty Darkin o imieniu Rhaast. Natomiast Aphelios ma bardzo ciekawy związek ze swoją siostrą bliźniaczką imieniem Alune. Bądź Alun, w zależności od tego, jak będzie się to wymawiać, ale przyjmijmy, że jest to Alune.
Żyli oni jako oddani Lunari w ukryciu przed wyznawcami kultu Słońca, czyli oczywiście Solari, czyli na przykład Leoną, którzy tępili zwolenników Księżyca, uznając ich za heretyków. Co po raz kolejny wpływa nam dość mocno na lore, czyli fabułę świata przedstawionego Runeterry, bo przede wszystkim Diana miała być ostatnią przedstawicielką Lunari i mam nadzieję, że będzie wyjaśnione, dlaczego wszyscy tak uważali. No i oczywiście dlatego, że Solari myśleli, że Lunari już nie ma. I rodzeństwo ma dość ciekawy związek. Aphelios otrzymał dar fizyczny, czyli był zwyczajnie takim twardym i zdolnym wojownikiem, natomiast Alune otrzymała dar magiczny. Swoją drogą aż tak dużo w WoWa nie grałem, natomiast w Warcrafcie 3 pamiętam, jak jedna z nocnych elfek, choć nie tylko, ale ona głównie, czyli Tyrande, mówiła dużo nie o Alune, a o Elune, która w świecie Warcrafta jest czczonym bóstwem księżycowym przez nocne elfy. Dziwny zbieg okoliczności, co nie? Nie wiem, mam wrażenie, jakby to był taki kolejny psztyczek w nos dla Blizzarda. W każdym razie, nie opowiadając całej historii bohatera lub w zasadzie rodzeństwa, to stanowią oni pewnego rodzaju jedność, gdzie bez Alune wiara i siła Apheliosa słabną. Później doszło do pewnego rytuału Lunari, gdzie Alune miała wstąpić do świątyni Marus Omegnum, która pojawiała się niezwykle rzadko i przyjmowała tylko jedną osobę. Moc i światło świątyni przyciągało pozostałych Lunari i najprawdopodobniej ze względu na to Solari właśnie odkryli, że wyznawcy Księżyca cały czas żyją. W tej masakrze nawet Aphelios został pokonany i leżał na łożu śmierci. Wypił on jednak ciecz z kwiata o nazwie Nocturne, dzięki czemu Alune mogła połączyć się z nim duchowo i dać mu ogromną moc. W zasadzie po tym można się lekko domyślać, jakie mogą być umiejętności bohatera. W walce z Solari Alune zwiększyła bardzo znacząco jego moc bojową, więc wcale nie wykluczone, że może to być jego ultimate, no bo przecież dlaczego by nie? Coś na podob superumiejętności Vayne, w której ta bierze swoją większą kuszę, to być może w Apheliosa będzie wstępować Elune i będzie zwiększała jego statystyki. Kolejnym ciekawym konceptem bohatera może być jego powiązanie ze swoimi kwiatami i myślę, że taki bohater byłby no dość ciekawy i można nawet powiedzieć niezwykle innowacyjny. Zobaczcie, mamy w grze Barda, który biegając po Summoner's Rifcie zbiera mipy, które w pewien sposób go ulepszają, no nie permanentnie, ale jednak. Myślę, że niezwykle ciekawym konceptem byłby taki, w którym Aphelios grę zaczyna samemu, jednak na mapie rosną losowo generowane kwiaty Nocturmu, który bohater używa i pozwala dzięki niej swojej bliźniaczce Alune złączyć się z nim w jedność, dzięki czemu bohater byłby silniejszy. I można by to rozwiązać dwojako. W pierwszy sposób taki, jak mówiłem a propos Barda i jego mipów, gdzie trzeba by było je zbierać i po nazbieraniu określonej liczby kwiatów, Alune mogłaby złączyć się ze swoim bratem. Albo gdy zbieramy na przykład kwiaty Nocturmu, to na pewien czas możemy sobie Alune przywołać do naszego ciała. Cóż, być może jest to taki nietypowy i nawet można by powiedzieć dość naciągany koncept, bo o ile u supporta się to sprawdza, raczej nie chcemy, żeby nasz AD carry non-stop schodził z linii po jakieś kwiatki. Jednak jeżeli dobrze by to przygotować, na przykład, i mówię tutaj o tej drugiej opcji, że w jednej z umiejętności stakujemy sobie zebrane kwiatki i używamy je, aby przywołać do nas Alunę, kiedy tylko chcemy, mogłoby być dość ciekawe. Nie musielibyśmy wtedy schodzić z linii non-stop, a na przykład przy powrocie do bazy odbijalibyśmy lekko do dżungli po kilka nocturmów. Nie wiem, jakby to wyglądało w grze, jednak koncept wydaje mi się dość ciekawy. Bohater może się jednak okazać jeszcze zgoła inny. Z jego historii wynika, że bardziej w świecie Runeterry jest to asasyn niż jakiś strzelec wyborowy. I to wcale nie musi być tak dalekie od prawdy. Spójrzmy na koncepty innych, niedawnych postaci. Senna, która łączy AD carry i supporta. Yuumi z niespotykaną wcześniej mechaniką siedzenia na kimś. Qiyana, która w historii wydaje się być jakąś postacią wielce potężną magicznie, a w grze jest AD asasynem korzystającym z otoczenia. Stąd być może Aphelios będzie pierwszym asasynem granym na AD carry i będzie to postać bijąca z dystansu, z na przykład dobrym finisherem czy doskokiem. No jest to dość ciekawa koncepcja, choć w przeszłości mieliśmy już strzelca, co prawda, który nie był asasynem, a takim bardziej tankiem, strzelcem można powiedzieć, który nominalnie miał znajdować się w środku walki, przynajmniej tak mówiła jego super umiejętność i był to Urgot. Poza krótkim okresem, kiedy z Soraką, która wtedy jeszcze dodawała manę sojusznikowi, niszczyli razem botlane, raczej nie sprawdzał się on za dobrze na tej roli, dlatego został mocno zmieniony i nominalnie jest teraz toplanerem. Miał bardzo mały zasięg, a nominalnie jego super umiejętność kazała mu być w środku teamfightu, a miał on możliwości naprawdę obijania na bardzo to, ale to bardzo daleki zasięg. Ciekawe. Jednak nie zapominajmy, że jesteśmy między sezonem 9 a 10 i po miksie AD carry z supportem można się chyba wszystkiego spodziewać. Moi drodzy, dajcie znać, co wy myślicie o tej nowej postaci. Jak się podobało, zostawcie kciuka, bo to bardzo pomaga na zasięgi i zwiększa rozwój kanału. I suba z dzwonem, jeżeli interesują was takie materiały. Zapraszam również na streamy na Twitchu. To tyle ode mnie. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, do następnego materiału. Cześć!